Nadszedł czas, by
Halo widzowie, tutaj jestem, a tu jest mój sklep smileslow kropka p l. Zaraz wam się pokażę, jak klikniecie łapeczkę w górę, to się pokazuje. Za trzy, dwa, klikajcie łapeczkę. Jeden, uwaga, uwaga, ostatnia chwila, ostatnia szansa. Klikaj łapeczkę teraz, bum, jestem, to ja SmileSlow. Smileslow <laughs> Team, wjeżdżamy. Pierwszy raz z kamerką nagrywam, nie wiem, jak to będzie wyglądało w ogóle. Pierwszy raz wszystko ustawiłem, co dopiero. I Patrycja też dostała pierwszy raz prawo jazdy, zobaczcie to.
Tak, mam pierwszy raz prawo, znaczy prawo jazdy mam, ale pierwsze auto takie.
<laughs> Co jest grane? Patrycja właśnie ma prawo jazdy, zdobyła, ale nie wiem, czy w chipsach wygrała, czy może...
Ej, no bez przesady, zobacz, coś leci, na boku leżysz.
<laughs> Niby zdała prawo jazdy normalnie, ale zobaczymy, przekonamy się. Słuchajcie, wbijajcie też na sklep, tutaj są poduszki w tyle, nie wiem, czy...
<laughs>
Ej, jestem tutaj? Halo? Dobra, chyba mnie widać. <laughs> Pierwszy raz nagrywam z kamerką, więc jak się wstydzę troszeczkę, wiecie, się stresuję, no to wybaczcie, ale wiem, co mi pomoże.
Zostawcie łapeczkę w górę, żeby dodać tobie trochę siły.
Pomoże mi poduszka! Poduszka mi pomoże, SmileSlow Team!
O!
<laughs> Haha! Poduszka superaśna, mięciutka i grafika jest z dwóch stron w ogóle. Możecie wejść smileslow kropka p l, akurat są przeceny. Black Weekend jeszcze dzisiaj jest w niedzielę, aż do minus pięćdziesiąt procent na wszystkie rzeczy, które widzicie w tyle. Wszystkie są przecenione. Promocja minus pięćdziesiąt procent. Wbijajcie, a my lecimy. Patrycja jedzie samochodem.
E, e, no właśnie.
Chciała coś mi pokazać i powiedziała, żebym zaczął nagrywać z kamerką.
Czekaj, bo, bo mamy trochę problem, e, tak.
No właśnie, Patrycja, jak ty jedziesz? No weź.
Nie mogę wyjechać, co tu w drzewo wjechaliśmy.
<laughs> Ej, no weź. No weź, jedź normalnie, jedziemy na Brookhaven, jedziemy na fontannę, kliknijcie łapeczkę, ej, ścigamy się, na łapeczkę w górę, wy klikacie łapeczki, łapeczki, kto się cieszy, że odpaliłem kamerkę i samochodem jak jedziemy, klikajcie za trzy, dwa, jeden, teraz, klikajcie, Te, teraz, <laughs> jedziemy, uważaj Patrycja, uważaj, co się stało?
Ło, dobra, dobra, czekaj. Dobra, jedziemy. Jedziemy! A!
Yy, co się stało? Mieliśmy wypadek? I jeszcze jakąś doniczkę? Ej, to jest fontanna, Patrycja, wszystko w porządku? Eee, Patrycja, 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 nie, ona potrzebuje pomocy!
Nie, nie. Boli mnie, ojej, co się stało?
O nie, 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 ja tak samo, ej, co jest grane? Eee, co jest na mojej twarzy?
Co się stało?
Halo, pomocy, ratunku, policja! Tam jest jakaś policja. Policja, halo, tu jestem, tu mieliśmy wypadek. Ej, oni są ślepi czy co? Halo, tu <laughs> jesteśmy, tu jedź. Jedzie, jedzie, Joanna, uważaj, przyjedziesz jeszcze. Mieliśmy wypadek jakiś straszny, ale z moją dziewczyną jest bardzo źle. Musimy ją przetransportować do szpitala.
Tak, proszę mnie zabrać.
O, policjantki, jak ładno, ale nie, nie, teraz ja muszę tutaj się przejmować Patrycją.
Tak, pomóż mi, pomóż, nie mogę się ruszyć, noga mnie boli.
Pomóżcie, dzień dobry. Nie ma teraz czasu! O, jo, Joanna się pyta, co się stało? Nie ma teraz czasu! Co się stało? Teraz jest Patrycja jest ważna. Proszę pomóc!
A ładny po mnie deptasz, uważaj na mnie.
Jeszcze dostaniemy ma mandat. Marysia tu przyjechała. Marysia, jeszcze jedźcie. <laughs> Co jest? Gdzie mają jechać? Co się teraz dzieje? Mamy straszny wypadek. Jest naprawdę źle. Tu wszystko leci tak nam tutaj, nie? Ej, szkoda, że tutaj się nie pojawiło.
Ej, auto ktoś zabrał, chciał, ktoś chciał auto zabrać.
<laughs> Ej, co jest grane? Yy, Patrycja, no weźmy no, co teraz musimy zrobić? Pani policjancie!
Potrzebuję pomocy, potrzebuję może karetki czy coś.
Ej, dobra, jest źle. Jest źle i to bardzo źle. Ja też potrzebuję, straciłem pamięć, nie wiem jak mówić. <laughs>
O nie, to jest z tobą jeszcze gorzej.
No, no, dobra, nie no, żartuję, jeszcze jest okej. Ej, dobra, potrzebujemy karetki szybko. Tak, karetki! No to dzwońcie po karetkę, nie stoimy się patrzymy.
A karetkę, karetkę na miejsce zdarzenia.
Ej. <laughs> Wszyscy stoimy się patrzymy.
Ja nie wiem, co te policjantki, one też chyba zawód wygrały w chipsach.
Ej, no weźcie coś wyciągnijcie, czekaj, ja czy coś wyciągnę z plecaka, dobra? Czekaj, co potrzeba? Dobra, dzwonię na karetkę. Halo, karetka, już przyjechali. Halo, halo, proszę przyjechać tutaj. <laughs> Ja ledwo widzę na jedno oko. Z jednego mi leci, a z drugiego nie. Jest tu, o, nastka, fanka.
Ej, już są, już są, zobacz, są już.
Ej, jesteście? Da, już są, już są. No, no to w takim razie weźmy. Szybko otwierajcie. Ej, czekaj. Nie, ja nie chcę tu siedzieć. Podjadę, podjadę, czekaj, wezmę tutaj, podjadę, bo one nie umieją. Czekaj.
O, wzięła mnie, zobacz.
Ej, jak tu się tym jedzie, halo? Ja chyba nie mogę kierować sam.
Gdzie ty siedzisz? Jadę, jadę. Do karetki mnie bierze.
Dawaj, dawaj, Patty, dawaj, Patty. Gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś? Okej, Patrycja ma duże problemy.
Idę tu, do karetki mnie bierze.
A mnie też, ej, a mnie, ej. <laughs> Oni cię biorą, a mnie nie. Patrz, zapakowali. Czekaj, nie mogę.
Oni nie umieją mnie zapakować nawet.
Problemy, problemy techniczne.
<laughs> Ej, zobacz, gdzie ja jestem, tu po lewej stronie, na kole.
<laughs> Ej, Patrycja, wszystko... O, co jest? Na kolej, nie no, masakra!
Co się stało?
No masakra, co oni robią tutaj?
Co to za lekarze za pięć złotych, za pięć złotych.
Ej, ej, proszę wypadł z tego auta, tu przecież jest...
Ała, ała, ja muszę wejść tu sama chyba.
Ej, ona ci zabiera auto!
Co? Nie, bo to jest dowód zbrodni, dowód wypadku.
Oni mówią, oni mówią do... Do konsekwencji, do, do konsi...
Ej, patrzcie, jakie pachołki położyli.
Jak, jak to się mówiło? Do konsekwencji, no nieważne, ale do tego...
Tak, no tak, dokładnie, masz rację.
No tak, dokładnie. Dobra, jedziemy, rura, jedźcie ktoś!
Ej, weź, musisz usiąść, musisz usiąść.
Jedźcie! Ej, zaczekaj za mną! Nie, nie mogę! <laughs> Jak tu się siada?
Nie zmieścimy się.
Czekaj, nie zmieścimy się, czemu? Ej, wszystko zajęte. Mogę tu usiąść? Nie, nie mogę, <laughs> dla mnie miejsca nie ma w karetce.
Nie ma dla ciebie.
<laughs> Ja też potrzebuję pomocy.
<laughs> Ty nie jesteś, ty nie jesteś, wezmę smile na ręce.
Ej, dlaczego?
Ona chce cię wziąć na ręce.
A mnie? <laughs> Stoję, muszę jechać, ona mówi, muszę jechać. Wezmę smile. Jak ona mnie weźmie? Jak miejsca nie ma w karetce?
Na ręce, ej, weź się zgodź. Zgódź się.
Nie ma wie... Ej, na ręce, no to weźcie na ręce, ale nikt mnie nie prosi, dobra, biorę. Okej, jestem, jestem, trzymają mnie, trzymają mnie, <laughs> jestem na barana.
<laughs> Jest.
Jedźcie! Rura do przodu! Nie, do tyłu, kurde, nie, uważajcie!
Janek!
Jeszcze wypadek będzie mieć z tym, karetką. Ej, to jest wszystko w porządku?
Nie, w szpital!
Ona wjeżdża do...
Ała, ała.
Ej, dobra, wniesie mnie. Do szybko ze mną do szpitala. Dawajcie, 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 Marysia, dawaj.
Zabrać mnie, zabrać mnie!
Ona sobie odpoczywa, <laughs> patrz, ona mnie ma na barana, nie? Że ona ma tyle siły w ogóle mnie dźwigać? Dobra, dawaj, daj na oddział. No to pakujcie mnie na oddział, no co one robią? Szybko zanieś mnie, bo chodzić nie umiem.
Na oddział też jadę elegancko, zobacz tutaj.
Ej, chyba będę musiał mieć operację, chyba muszę się położyć.
Co?
O nie, najgorzej, no.
Operację?
Coś mu w ogóle mi się ze stopami się stało.
Ty, ja pamięć straciłam. Kim ty jesteś?
Ej, coś w ogóle ze stopami mi się stało czerwonego.
Co się...
I tutaj mamy jakieś czerwone w ogóle. Ej, jak ja nie wiem, jak oni mi to zrobią tą operację.
Ja nie mogę. Co oni mi tu robią?
To oni robią tobie, co?
<laughs> Nie no, masakra, chodź zobaczyć.
Ej, a tu mi ktoś pomoże w ogóle?
<laughs>
Mi też nikt nie pomaga, ja nie wiem, ja zaraz padnę.
Ja nie... No weź coś rób, Marysia, no weź się z nią zaopiekuj.
Ej, dostałem...
Dobra, one mi chyba nie pomogą.
O, dostałam jakieś y, medykamenty, uwaga.
Jest straszny wypadek, naprawdę bardzo straszny wypadek. Co ona mi tam robi? Coś mi grzebie jeszcze! Ej, co ona mi robi po, przy oczach? I coś ona tam chyba mi wyciera, czy co? Nie wiem, nie widzę tego, zasłonięte ma. Podaje mi jakieś leki. Uwaga, co ona mi zrobiła? Patrzymy, patrzymy, patrzymy. Czekaj, niech odsuwa się i... Co? Ona mi włożyła kość do buzi! Pa, pa. Dobrze, że nie mam...
A gdzie ty jesteś?
Ej, dobrze, że nie mam jej tutaj. Ona mi kość wrzuciła i da jakieś tabletki. Ej, dobra.
Ja mam prześwietlenie!
<laughs> To chyba nie jest normalny szpital. To nie jest... <laughs> Ej, co się stało? Pa, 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 pacjentka wywaliła mnie, mamy problemy! Problemy <laughs> mamy!
Ej, zobacz na to, oni mi założyli bandaż, zobacz, co oni mi zrobili.
Patrycja, mamy duże problemy! One se nie radzą! One se nie radzą! O, prześwietlenie.
Ja nic nie widzę, gdzie ja idę, gdzie ja idę, gdzie ja jestem?
To jest grane, tam ma bandaż na tych oczach. Ja nie wiem.
Ja nic nie widzę, gdzie ja jestem?
Ej, no... Ej, dobra, wszystko w porządku?
My jesteśmy w kinie.
Tak, mam... <laughs> Ona siebie wciągnęła! Ej, ona, ona zamiast mnie do siebie wciągnęła.
Co?
Ja nie wytrzymię. To co tu się dzieje? Ej, ta się wywróciła. No weźcie, pomóżcie mi, no nie umiem stać. No weź daj mnie do środka, no. Weźcie mnie. O, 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 dobrze, dobrze, dobrze. Uwaga, coś one próbują.
Co ty masz? Czemu ty tak bokiem?
O, patrz, patrz. Ej, ale ona zamiast mnie wciągnąć, nie? To ona wciągnęła siebie. O, czekaj, czekaj, co się dzieje?
Ty leżysz jak bobas.
Zaraz mnie dają. No i leżę jak bobas. Ej, dobra, dawajcie mnie. Ona coś mówi za dużo.
Ona mówi spokojnie.
<laughs> Ona mówi za dużo osób tu jest. Dobra, ale co się stanie dalej? E, <laughs> ona siebie wyciąga! Ej, zamiast mnie?
Nie mogą sobie poradzić z tobą.
Zamiast mnie za dużo osób tu jest. Co się dzieje? Ta nie wie co robi, ta nie wie co robi. Nie.
Nie, no to lekarze są genialni.
Pierwszy, pierwszy odcinek z kamerką, nie, tu zaraz się popłaczę. Zamiast ona mnie dać do środka, <laughs> to ona pielęgniarkę siebie daje.
<laughs>
Ja nie wierzę, nie.
Jak ty leżysz w ogóle do góry nogami.
Co tu się dzieje? Dobra, o, postawili mnie. Ej, dobra, chodzę, chodzę, ej, działa, dobra, to działa, dzięki za pomoc, chodzę. A, mogę chodzić, dobra, szybko uciekam z szpitala, bo tu świry są jakieś. <laughs> Uciekam szybko. Ej, wejdę do karetki, wezmę im karetkę.
Nie zostawiaj mnie!
Czekaj, wezmę im karetkę. Mogę jechać karetką? Ej, nie, zabrali... Ej, mądreć, zabrały, zabrały kluczyki. Ej, nie mogę jechać tym, nie ma kluczyków. Aj, nie pojadę.
Ja będę umiała, ja będę umiała.
Będziesz umiała? To po... dawaj, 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 dawaj. Szybko uciekamy. Dawaj, dawaj, jedź, Patty, jedź, Patty.
Nie mogę.
Nie możesz?
Nie mogę.
<laughs> Jedź, o nie, o nie, pa, ona ona się żegna, pa.
No nie mogę.
Dobra, ej, mamy straszny wypadek, musimy jakoś y, iść do domu.
<laughs> Co ty masz takoś w buzi?
Dobra, wiesz co, idziemy do domu, musimy zrobić swój dom i teraz najważniejsze, musimy się wyleczyć. Bo teraz wiesz, jak mi lecą te, ten krew, da, krew dalej mi tutaj leci i tak dalej, no to wiesz, musi, musimy to jakoś zaleczyć.
No.
Może chodźmy do domu i zrobimy to domowymi y, sposobami. Czyli wiesz, domowe takie, nie?
Na pewno.
Domowe. Okej, zrobię swoją chatę.
Tak, tak.
Teraz zrobię swoją chatę.
Jakąś herbatkę wypijemy.
Ale to był straszny wypadek, naprawdę, nie? Ja już nigdy nie jadę więcej żadnym samochodem. Dobra, Patty Smiley, robisz to, czy nie? Czekaj, wezmę sobie to.
Robię domek. Uwaga, będzie elegancki domek.
Okej, ja też robię. Ale mieliśmy naprawdę wypadek, czekaj, a ja nie mogę robić. Czemu ja klikam i nie mogę? Co jest grane?
Bo ktoś ci zabrał działkę.
<laughs> Ej, zabrali mi działkę!
Dobra, o, mogę do Patty, chodźmy do Patty, dobra.
Oddawać!
Ej, czemu w ogóle cały szpital dom za nami jedzie?
Oni się tak nami opiekują.
Ej, dobra, e, niech już pójdą do domu.
Niech...
Dobra, ona mówi, że mamy pójść do domu, ale ten wypadek naprawdę był straszny, nie?
Dziękujemy pani.
On był bardzo straszny.
Dzięku...
Dobra, chodźmy do domu w takim razie.
Dziękujemy bardzo.
A dziękuję, zamyk, zamknij ogół, o, drzwi na klucz od razu. <laughs> Na klucz. <laughs> Czekaj. Ej.
Do widzenia.
Ej, dobra, wiesz co, ja się napiję herbatki z mojego kubka. A, nic tutaj nie mam tak naprawdę.
Ej, słuchaj, oni napisali, że auto zostało zabrane lawetą.
Ej.
Zabrali nasze auto lawetą.
<laughs> Czekaj. Co? Co zabrali?
Lawetą! Gdzie jest laweta? Nasze auto, moje auto sportowe.
Gdzie? Nie rozumiem. Ej, co, co tyle ludzi stoi? Poduszki chcą moje? Czekaj, ja im dam skarpetki. Masz skarpetę.
No patrz, zabrała mnie.
<laughs> Dobra. Czekaj, maskę, żeby mi nie rozpoznały. Czekaj, maskę założę. Żeby mi nie rozpoznały one. Może będą myślały, że to nie ja SmileSlow.
Jak ona tu weszła?
Dobra, tu Smileslowa nie ma. Ej, jak coś to mów, że nie, to nie ja SmileSlow.
No, nie ma Smileslowa.
<laughs> Nie ma. Czekaj, się przebiorę.
Nie ma SmileSlow.
Czekaj, się przebiorę, przebiorę się. Twarz zmienię. Czekaj, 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 dobra. Okej, mogę zmienić? O, zmieniłem twarz, ale tej krwi nie mogę zmienić w ogóle. Muszę jakoś leczyć. Ta ma bandaż na oczach w ogóle.
Ja nie wiem, gdzie ja idę, weź mi pomóż.
<laughs> Ta ma bandaż na oczach, ja mam maskę.
Ty, ja powinnam jakąś laskę mieć, żeby się nie zgubić.
Dobra, mamy problem. Ej, chodźmy do góry, może prześpimy się i na drugi dzień będzie lepiej, co? Może, ej, może faktycznie weźmy się, prześpijmy, będzie lepiej. Ej, ale miałem fajny sen. Ej, co jest? Zasnąłem! <clears throat> Zasnąłem na mojej poduszce! Ej, co jest? Ona taka jest miękka, że aż zasnąłem podczas odcinka. <laughs> Nie no dobra, ej, ale serio jest miękka. Możecie wejść na smileslow kropka p l, a jak zamówicie sobie taką poduszkę, fajną, mięciutką, bo grafika jest z dwóch stron, to jeszcze dorzucam swoje zdjęcie z autografem, zobaczcie. Autograf własnoręcznie podpisywany plus zdjęcie do każdego zamówienia, więc warto, wpadajcie na smileslow kropka p l, bo jeszcze są promocje. A ja przespałem się i jest ze mną teraz normalnie. Patrzcie, nie mam krwi, mogę chodzić, jest wszystko normalnie. Ale tak mi się super spało na tej mojej poduszce, tylko... Patrycja? Nie! <laughs> Patrycja jest źle!
Halo? Ja nie wiem, co się dzieje w ogóle.
<laughs> Patrycja jest bar- bardzo źle z Patrycją jest, bo <laughs> Patrycja ma bandaż na głowie, na oczach w ogóle i jest na wózku.
Ja jest bardzo źle. Ja nic nie widzę, uważaj z drogi, czekaj, bo muszę uważać.
<laughs> Jak ona gada.
Gdzie, gdzie ja idę? Gdzie ja idę?
I słuchajcie, ale ze mną jest ogólnie w porządku. Jest ogólnie w porządku, wziąłem leki, które mi pomogły, więc jest ekstra. A teraz zobaczmy tylko, gdzie teraz wszyscy są i nie ma. Okej, tu jest... Ej, wypuść mnie! Halo, nie mogę wyjść! O, dobra, mogę wyjść, dobra.
Proszę, proszę, ale nie zostawiaj mnie, ja idę z tobą.
Jest, okej. Policja była z drugiej strony, chodź Patrycja, pójdziemy teraz na fontannę. Może się przejedziemy, może swoje auto wezmę, co? Bo potrafię mieć auto. To będzie...
Weź jakieś auto, no.
To będzie moje auto, uwaga, uwaga, to jest moje auto, super, siadaj. <laughs> Na tym wózku możesz usiąść? Tak, możesz.
<laughs> No.
Okej, jedziemy sobie do centrum na Brookhaven, zobaczyć, co inni widzowie robią. E, tutaj widzę, na, przed nami jest szpital, coś tam one robią. Jedziemy na lewej stronie, ale czekaj, czekaj, coś tutaj się stało. Ej, znowu jest policja? O co tu chodzi? Ej, co się stało? Czekajcie, czekajcie, mamy...
Ej.
Ej, druga osoba! Miała, ej, to ona ma, ona miała taki wypadek podobny jak my.
Co?
Tutaj my mieli, <clears throat> no my mieliśmy tutaj wypadek po lewej stronie.
Też wjechała w to.
A tutaj po prawej miała jakaś inna osoba wypadek.
O, to to dlatego tam jest takie zamieszanie pod szpitalem. Chodźmy zobaczyć.
No bo z tej... Ej, Nati miała wypadek, Nati jeden dwa trzy. Czyli Nati miała wypadek, tak na to wychodzi, nie? Ale czekajcie, chodźmy, podejść, podejdźmy. Może kolejna osoba miała wypadek straszny koło fontanny. Ale to jest dziwna sprawa, serio, bo my mieliśmy mega straszny, ale czy jest... Co? Wóz pogrzebowy? Jak coś?
Oj nie, niedobrze.
Ja jeszcze nie... Ja jeszcze do grobu nie idę. Dobra, ale mamy, mamy tutaj karetkę i czekaj, czekaj, gdzie, on, gdzie one są? Czekaj, strzałka pokazuje po lewej. Chodźmy zobaczyć, tutaj nikogo nie ma. Może ktoś jest na sali operacyjnej. <clears throat> Halo, jest tu ktoś? Halo, o, tu jest. To ona, to Nati! <gasps> Miała wypadek straszny.
O,
Taki sam jak ja. Ej, to wszyscy mają takie...
i tak jak ja.
Wszyscy mają takie podobne wypadki na fontannie na Brookhaven. Lol, ale czemu tak się dzieje? Tutaj ona napisała. Kolejna osoba miała wypadek.
Jakiś dziwny zbieg okoliczności.
Czekajcie, coś słyszę na słuchawce prawej. Ej, jakby ktoś miał uderzenie jakieś, ale jakieś mocne. Bo tam na ulicy.
I też coś słyszałam. Chodźmy zobaczyć to szybko, chodź tutaj za mną, za mną.
Ej, dobra, chodźmy zobaczyć to szybko, chodźmy, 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 dobra, dobra, biegniemy, biegniemy, dawaj Spati, oparty se już może chodzić. Biegniemy to zobaczyć. Jakby my mieliśmy wczoraj wypadek, teraz kolejna osoba miała wypadek.
Zobacz na to, koło fontanny!
Co się dzieje?
Karetka jest!
Co jest grane?
Karetka!
Ej, kolejne, kolejne osoby miały wypadek?
O! Patrz, biorą!
Ale jak to możliwe? Jedna, druga, trzecia?
O ja!
Co jest grane?
Nawet policja miała!
Ej, ludzie mają wypadek jakiś! Jedna fa- Gabi, fanka Patty. Ej, kolejna, tu jest druga, trzecia. Ile tu jest dziewczyn? Jedna miała wypadek, druga teraz? Ej, seria wypadków jakichś nieszczęśliwych tutaj jest.
Ej, to jest coś dziwnego, coś tutaj jest.
No, a patrz, jedna, jedna już tutaj, patrz, kolejna leży, jakby policjantka nawet miała wypadek? Moja noga, ona Joanna pisze, policjantka. Kolejne dziewczyny miały, ej, dobra, w tym miejscu, koło fontanny, jest jakaś zła aura.
Ej, nawet policja miała wypadek, rozumiesz to policja!
Tutaj, tutaj mają różni ludzie wypadki. Dobra, tutaj nie możemy jeździć i uciekamy stąd. Nigdy już nie będę jeździł koło tej fontanny, nigdy. Ale wy widzowie możecie wejść szybko na mój sklep. Różne do, dostępne rzeczy są na Black Weekend na moim sklepie, przeceny, smileslow kropka p l i widzimy się jutro. Chcecie więcej filmików z kamerką? To piszcie komentarze i widzimy się jutro. Pa, pa!